Rain under my eyes. Give me butterflies.
Mam tak wiele ciężkich snów, więcej marzeń. W tych dźwiękach trzymam nasze chwile.
Tatuś zrobi za ciebie ładnie.
Z wujkiem, z wujkiem.
Złóżmy je jak puzzle, bądź tu przy mnie, aż usnę. A potem idź, bo zamknięta w myślach przez sen, za dużo mówię.
Yo, bro.
Wiesz, nigdy nie lubiłam tych układanek, a dzisiaj składam sobie ten świat w głowie codziennie. Próbuję skleić w obrazek siebie.
O kurde, jak to oddaje.
No dlatego to robię.
Zderzam się z rzeczywistością.
Te detale.
Moi drodzy, jesteśmy w Blue Garden. Rozumiecie to?
A podejdź tutaj bliżej.
Jesteśmy w Blue Garden.
Tak, żeby miał, wiesz.
Me butterflies. Rain under my eyes. Give me butterflies.
Daj mi rękę, jeżeli nadal tu jesteś. Pobądźmy w tym jeszcze zanurzeni ten codzienności bez sens. Pytam po co wchodzisz w mój świat? Tu jest niebezpiecznie. A ty spokojnie patrzysz, jak ja psuję siebie, siebie, siebie. Rain, rain on my eyes. Give me butterflies, butterflies, butterflies.
Koniec zdjęć, panie producencie, reżyserze.
Koniec zdjęć, brawo! A kurwa, się przyjebałeś.
Sorry!
Przyjebał mi w łeb.